Jan Paweł II jest dla mnie postacią szczególną, bo już nie chcę wchodzić, że tak powiem, w bardzo osobiste sprawy, ale ja się urodziłam jako ateistka i przez 20 parę lat swojego życia w takiej się poruszałam w takim kontekście. Jan Paweł II to był właśnie ten czas mojego nawrócenia i jego nauki, jego wizyty w Polsce, jego pielgrzymki dla mnie były zawsze jakimś nieprawdopodobnym przeżyciem. I ja zawdzięczam świętemu Janowi Pawłowi II całą swoją świadomość, jakby całą swoją duchowość. Mam tego absolutną świadomość, że tak właśnie jest i było. No a poza tym po prostu jest to dla mnie człowiek kochany. Naprawdę takie mam poczucie jakby przytulania się do niego. No i nie mogłam w związku z tym wytrzymać tych wszystkich ataków, które go spotykały 2 lata temu, no i wcześniej też. No i zastanawiając się nad tym, co można zrobić, żeby nie dopuścić do tego, żeby pokazać, że się nie godzimy my, katolicy, a szczególnie pokolenie Jana Pawła II na takie postępowanie i na takie traktowanie, bo no, jakby nie mogę powiedzieć, że wpadłam na pomysł, dlatego że pomysł ten, mam takie głębokie przekonanie, został mi podrzucony z góry, <laughs> że właśnie trzeba zorganizować marsz. Przypomniał mi się Biały Marsz tuż po śmierci Jana Pawła II. I w związku z tym tak sobie pomyślałam, że właśnie tenże marsz to jest możliwość takiego dania świadectwa i muszę powiedzieć, że ani przez chwilę nie miałam wątpliwości, czy to się uda.